Witam. Dzisiaj będzie o tym, dlaczego wasze pragnienia nie spełniają się. Dlaczego wasze medytacje idą na marne. Dlaczego wasze intencje, ćwiczenia nie dają rezultatu. Dlaczego jak bardzo o coś prosicie, nigdy tego nie dostajecie. Jest tego bardzo jasna, łatwa przyczyna. Opowiem wam trochę o was. Zastanówcie się nad tym, jak działa wasz umysł. Jak wy działacie w ciągu dnia. Cały czas o czymś myślicie. I zaskoczę was, ale nie myślicie jednotorowo, a myślicie wielotorowo. Jesteście przekonani, że panujecie nad swoim umysłem. Większość z was myśli, że dokładnie wie, o czym myśli. No niestety jest to nieprawda. Nie macie pojęcia, o czym myślicie przez cały dzień, bo myślicie nawykowo. Na jednym torze waszego umysłu idą myśli, które planujecie. Myśli, które macie w umyśle wy jako wy. Jest to bardzo mało myśli i występują naprawdę rzadko. Na drugim torze odbywa się myślenie bez waszego udziału. Automatyczne, nawykowe i to myślenie kieruje waszym życiem. Jeśli nauczyli was w dzieciństwie martwić się, są to myśli wyrażające zmartwienie. Na przykład, jak ja sobie poradzę z tym problemem? To mi się na pewno nie uda. Tamto mi na pewno nie wyjdzie. Myśli, które zaprzątają wam głowę w najbardziej negatywny sposób. Trzeci tor myśli to fantazje. Są one bardzo różne. Należą do nich myśli, w których prowadzicie rozmowy, mówicie komuś coś, czego byście nie powiedzieli, albo planujecie sobie, jak komuś nagadacie, co byście powiedzieli w sytuacji, która was drażni, jak byście to załatwili. Lub są to myśli, w których jesteście supermenami, którzy ratują ludzi spod pociągów, albo wykonują jakąś heroiczną, niesamowitą superpracę. Fantazje te zależą już od tego, na co cierpicie w duszy i jaki macie charakter.
Ale ogólnie chcę powiedzieć, że nie macie pojęcia, jak pracuje wasz umysł i na ilu poziomach odbywa się myślenie. Dla naszej wygody załóżmy, że odbywa się na trzech poziomach. Na tym, co naprawdę myślicie, później na sprawach doraźnych, a później w sferze fantazji. Zróbcie sobie mały eksperyment. Jeśli przez chwilę posiedzicie w ciszy i skupicie się na tym, co myśli wasz mózg, to sami siebie zapytacie, skąd te myśli się biorą. Przecież ja tego nie planuję. Sami będziecie sobie zadawali to pytanie. Umiejętność zapanowania nad własnym umysłem jest bardzo ważna, bardzo istotna w medytacjach, w pracy z energią, w udoskonalaniu się, w ogóle w życiu codziennym. To jest najistotniejsza sprawa – opanować swój umysł. Dobrze, ale wróćmy tutaj do tego, dlaczego wasze pragnienia, marzenia, życzenia nie spełniają się, mimo tego, że zaraz zaczniecie protestować, że robicie wszystko, co możecie, wykonujecie medytację, pracujecie tak, jak wam mówią, pracujecie z energią, wykonujecie, robicie wszystko prawidłowo, a jednak to nie działa. Nieprawda, to wszystko działa. Ale wy nie pracujecie nad tym prawidłowo. Musicie sobie z tego zacząć zdawać sprawę. Więc wasze marzenia, praca z medytacją, intencje nie spełniają się dlatego, że przez większość czasu myślicie nawykowo i negatywnie, a w czasie medytacji czy wprowadzania intencji w wasze życie nie robicie prawidłowej wizualizacji z łączeniem emocji. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie odpuszczacie. Co trzeba zmienić, aby intencje, marzenia, to co chcecie, zaczynało się spełniać? Przede wszystkim musicie zacząć pracować nad pozbyciem się nawykowego myślenia. Musicie wgrać sobie nowy, pozytywny program do głowy, tak aby wtedy, kiedy nie kontrolujecie swojego umysłu, on myślał za was w pozytywny sposób. To jest bardzo ważne. Druga rzecz, również istotna, to jest skupienie się w czasie pracy nad intencją, medytacją czy wizualizacją. Musicie naprawdę włożyć całą swoją uwagę w te ćwiczenia. Musicie wykonywać je na sto procent.
Musicie połączyć wizualizację z odczuwaniem. Jeżeli wizualizujecie szczęście, poczujcie to szczęście. To musi się zgadzać. Nie możecie wizualizować szczęścia, a czuć w środku nienawiść, złość. W momencie, kiedy wizualizujecie szczęście, musicie czuć szczęście. I trzecia, bardzo ważna rzecz. Po każdych ćwiczeniach, medytacjach, pracą z energią, ćwiczeniach samouzdrawiania lub jakichkolwiek innych mentalnych, duchowych, musicie odpuścić. Zapomnieć o intencji, w której ćwiczyliście. Zapomnieć o ćwiczeniach. Rozluźnić się i prowadzić swój dzień jak co dzień, pełen dobrej, pozytywnej energii dzień. Jeśli spełnicie te warunki, które, jak zdajecie sobie sprawę, są dość trudne i wymagają wielu ćwiczeń, wtedy wasze życie zacznie się zmieniać, niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Zapewniam was, że o czymkolwiek pomyślicie, to się stanie. Ale to wymaga pracy od was. Nie możecie oczekiwać pozytywnych rezultatów, nie zmieniając siebie i swojego myślenia. A taka zmiana wymaga pracy. Jeżeli macie z tym problem, możecie poszukać pomocy na mojej stronie w w w kropka sekwencja zmian kropka p l. Pamiętajcie, walczcie o siebie i o to, abyście w tym życiu byli spełnieni i zadowoleni, bo to jest najważniejsze. Tego Wam życzę z całego serca. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.